Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak przygotowuję swoją skórę na lato. Wiem, że jest zima, ale to idealny czas, żeby rozpocząć ten proces. Dostałam do przetestowania depilator Braun Smart IPL 7 i pokażę Wam, jak go używam, za co go lubię i w jakie technologie został wyposażony. Wiecie też, z kim macie do czynienia, więc jako królowa promocji zostawiam Wam linka w opisie do tego urządzenia. Tam znajdziecie je w promocyjnej cenie i to też jest fajny pomysł na święta, na prezent, czy dla siebie, czy dla kogoś bliskiego. Czas na unboxing urządzenia do domowej depilacji. Tak wygląda zawartość opakowania. Bardzo ładny, elegancki futerał. No i zobaczmy, co kryje w środku. Uwaga. Ładnie, elegancko wszystko zapakowane. To jest nasze urządzenie, które będę za chwilę razem z Wami na wizji używać. W zestawie mamy trzy głowice. Standardowa, mniejsza, bardziej precyzyjna oraz szersza. Jest ona dedykowana zabiegom na większych obszarach ciała, na przykład nogach. A IPL jest to skrót od światła pulsacyjnego, które działa na mieszki włosowe, aby z czasem zmniejszyć ich odrastanie. Dzięki depilatorowi Braun Skin iExpert możemy cieszyć się gładką skórą nawet przez 2 lata. Urządzenie podłączone i gotowe do pracy, ale muszę wspomnieć też, że jest bardzo szybkie, ponieważ wykonuje do 125 błysków na minutę, co daje błysk co pół sekundy, więc dzięki temu możemy wykonać zabieg na całym ciele w 10 minut. Dostępna jest również aplikacja na telefon, co uważam za mega ułatwienie. Tutaj możecie zobaczyć, jak ona wygląda i sobie klikam instaluj. Zabieg będę zaczynała sobie na nodze, zatem w aplikacji stworzę sobie tutaj plan sesji. Wybieram obszar ciała, na którym chcę się skupić. U mnie będą to w tym momencie uda i zaznaczam tutaj właśnie, jaki mam kolor włosków. Następnie mogę wybrać rodzaj owłosienia i tutaj teraz wybieram, na czym mi najbardziej zależy i ja sobie wybiorę zrównoważone wyniki. Klikam dalej, zaznaczam datę i w tym momencie sesja jest już utworzona. Możemy sobie tutaj ustawić przypomnienia, zapisujemy ten plan, no i klikam sobie start. W tym momencie w aplikacji widzę krok po kroku, jak się przygotować właśnie do zabiegu, ogolić skórę, ale zobaczcie, też pokazuje mi, żebym zmieniła głowicę na szerszą. Więc oczywiście zmieniamy i to mi się bardzo podoba, że aplikacja prowadzi nas w tym całym procesie, co staje się po prostu bardzo intuicyjne. No i tutaj mamy też czujnik kolorytu naszej skóry, który nazywa się Skin Protect, który w pełni automatycznie dostosowuje intensywność błysku do kolorytu naszej skóry za każdym razem, kiedy ten błysk jest emitowany. Przykładam do skóry I po prostu naciskam. Jak widzicie, te błyski, to słuchajcie, one są wyczuwalne na skórze, takie po prostu lekkie ciepło. A głowica jest wyposażona w filtr UV, więc możemy te zabiegi wykonywać bezpiecznie, co dla mnie jest najważniejsze. Obszar, na którym najbardziej mi szczerze mówiąc zależy, no to pachy, więc tam mam bardzo wrażliwą skórę. I zobaczmy, jak na takim moim najwrażliwszym miejscu będę odczuwała ciepło na tym właśnie delikatniejszym trybie, więc naciskam. Jest to wyczuwalne bardzo, ale to bardzo delikatnie. Mimo tej mniejszej głowicy zabieg idzie naprawdę bardzo sprawnie i szybko mogę zakończyć ten obszar pod pachami. Aplikacja jest świetną opcją, myślę, że na pewno dla zapominalskich, bo możemy sobie tutaj otworzyć nasz plan sesji, zaznaczyć obszary ciała, na którym wykonuję zabieg. Zaznaczam sobie, słuchajcie, jaki mam kolor włosów, jakie mocne jest owłosienie w danym miejscu oraz możemy właśnie wybrać sobie cel sesji. Zobaczcie, czy zależy nam na przykład na komforcie skóry, niższy poziom dla maksymalnego komfortu, albo na przykład zrównoważone wyniki między szybkimi rezultatami a komfortem skóry, więc sobie to tutaj wybrałam, zapisuję, przechodzę dalej, no i tutaj pokazuje mi, kiedy będzie kolejna sesja i kiedy będzie też szacowany koniec. I możemy też ustalić sobie przypomnienia. Zobaczcie, dzień sesji, przed sesją, świetna sprawa. I zapisujemy ten plan po prostu. Możemy sobie też tutaj śledzić postępy cotygodniowe, co miesięczne, nasze rezultaty. Świetna sprawa, więc na pewno będę korzystać z tych przypomnień, bo jednak jak sobie gdzieś zapiszę, to wiem, że często to mi umyka, a to może być taki mój asystent i poprowadzi mnie krok po kroku, co kiedy robić, jak robić i też sprawdza, czy dobrze wykonuję ten zabieg. No powiem szczerze, że ja już nie mogę doczekać się efektów. Jak widzicie, mam dosyć jasną skórę, jasną karnację i ciemne włosy, więc myślę, że w moim przypadku będzie to po prostu widoczne dość szybko. Więc jest to fajna sprawa dla osób, które również chcą zapobiegać wrastaniu włosków. Ja również mam z tym problem, zmniejszyć częstotliwość golenia lub też po prostu zapomnieć o tym ciągłym goleniu przez 2 lata. No to myślę, że warto przetestować również dlatego, że jeżeli kupicie urządzenie, Braun daje 60-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, więc możecie przetestować urządzenie, zobaczyć, jak działa, a jeżeli nie spełni Waszych oczekiwań, to po prostu je zwrócić. Więc myślę, że to znacznie ułatwia podjęcie decyzji, a w opisie filmu wrzucam Wam linka do urządzenia, do sklepu Media Expert, gdzie możecie kupić je w promocyjnej cenie, a to lubimy. Myślę, że to jest świetna opcja na prezent dla nas, czy też dla bliskiej osoby. Jestem ciekawa, jak wygląda Wasza zimowa rutyna i czy myślicie już o przygotowaniu Skóry na lato. Ja zawsze tak robię, że myślę z wyprzedzeniem na przykład o odporność na zimę, dbam właśnie latem, więc jestem ciekawa Waszych tipów i co robicie, żeby ta skóra wyglądała świetnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam, link do urządzenia znajdziecie w opisie filmu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Buźka. Pa, pa!